T V dwadzieścia cztery Reporter Sky będzie razem kręcił z Telewizją Narodową po raz pierwszy.
Dobra, teraz cisza, nie gadamy.
Wywiad u rzecznika prasowego.
Bez, bez prasowego. To się nazywa Rzecznik Prezydenta.
Dobrze.
Rzecznik Prezydenta, to tak ładnie brzmi, miasta Gdańska.
Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Jesteśmy w gabinecie rzecznika prasowego prezydenta Pawła Adamowicza w Gdańsku u pana. Może pan się przedstawi, proszę pana. O, o tak. Może się pan przedstawi.
Antoni Pawlak, Rzecznik Prezydenta Miasta Gdańska.
Dobrze. Ja sobie tutaj pozwolę usiąść przy panu. Dzień dobry. Sławomir Ziębiński, Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor też Neonu dwadzieścia cztery kropka p l. Ja mam takie pytanie, bo była ostatnia konferencja prasowa, ale pan zapomniał nas zaprosić. No nie wiem dlaczego, ale mam nadzieję, że to już się nie powtórzy. Chodzi o to, o to, o tą sprawę pana prezydenta Adamowicza, które ostatnio zapadła decyzja sądu okręgowego, że wraca do powtórki, do roz, rozpatrzenia ponownie, tak?
W tej sprawie nie było żadnej konferencji.
A to nie była ta konferencja w tej sprawie?
Nie, nie było takiej konferencji.
A, to, to, to dobrze, to w takim razie ja zadam do tej sprawy pytanie, bo ja ostatnio się pytałem, czy, czy prezydent się poda w związku z tym całym, całym takim tym problemem, no nie ujawnienia tych mieszkań do dymisji, pan powiedział, że nie. Teraz, kiedy ona wraca ponownie do rozpatrywania przez sąd, to pewnie będzie trochę trwało, bo jak wiem, no sądy trochę trwają te, te, te rozpatrywania i pan prezydent dalej się nie podaje do dymisji.
No tak. Czy nie bardzo no, widzę powód, dlatego że ja, ja wiem, że niektórzy się pytają, yy, znaczy tak, prezydentowi w tej chwili do tej pory nic nie udowodniono, na, za nic go nie skazano, w związku z tym zgodnie z prawem jest niewinny i nie ma powodów, żeby rezygnował z funkcji.
Nie, nie, ale niektórzy się pytają, czy się poda, nie? Z naszych, naszych widzów, z widzów. Mhm. Nie, no nie, skazany nie jest. Prezydent. Nie jest prezydent. Znaczy, ale wyrzutów sumienia nie ma pan prezydent, że się, że się takie coś stało?
Znaczy, prezydent miałby mieć wyrzuty z tego powodu, że prokuratura prowadzi dochodzenie? Nie.
No nie, nie. Z tego tytułu, że nie podał tych mieszkań do, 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 do swoich papierów tam, które składał.
Wyrzuty sumienia... A nie no, to, tylko to tu jest jedna zasadnicza różnica, ponieważ prezydent za te mieszkania, za te dwa mieszkania płacił podatki, natomiast nie wpisał tego do oświadczenia majątkowego, czyli tutaj nikt na tym finansowo nie ucierpiał.
No właśnie. Ale to kilka lat nie wpisywał pod rząd. To, to było coś ściągnięte trochę w terminie.
Tak, tak. Natomiast rzeczywiście a, przeprosił za to i zgodził się z decyzją prokuratury poznańskiej na wypłacenie czterdziestotysięcznej.
No ale prokurator się nie zgodził i sąd okręgowy się nie zgodził.
Ale wie pan, to też nie do końca jest tak, dlatego że to, żeby umorzyć warunkowo sprawę, zaproponowała prokuratura w Poznaniu.
Poznanie.
Sąd przychylił się do wniosku prokuratury, umorzył warunkowo sprawę, sąd pierwszej instancji, ale wtedy zmienił się prokurator generalny Prokuratura przestała być niezależna, stała się narzędziem politycznym i prokurator generalny...
Aha. To pan tak twierdzi, że to polityczna prokuratura teraz w Polsce mamy?
Oczywiście, że oczywiście, że tak. To nie, nie, nie ulega wątpliwości.
No bo teraz prokuratorem generalnym, o ile pamiętam, został pan Ziobro.
Pan Zbigniew Ziobro, tak.
Ziobro Zbigniew, tak. I to on jest prokuratorem politycznym.
Ależ oczywiście, że tak.
I cała prokuratura została zapisana do jednej partii, czy jak to pan uważa, panie?
Nie, ale pan Ziobro robi te panie prokurator, prokuratorki z Poznania, które wnioskowały o umorzenia, zdegradował
Aha. Aha, już nie są prokuratorami.
i przerzucił je do jakich mniejszych ośrodków. Zdegradował je po prostu tam w hierarchii służbowej.
No, rozumiem. To po prostu teraz gdzieś tam sprzątają w terenie.
I to, to, to jest ewidentna e, sprawa polityczna. Proszę zauważyć, że trzy, właściwie cztery dochodzenia prokuratury, jeśli chodzi o prezydentów miast polskich, wszystkie dotyczą prezydentów związanych z Platformą Obywatelską.
Czyli to jest na jedną szalę położone, że tylko się jednych tam na widelec bierze w prokuraturze, a do innych przestępców to się już nie widzi.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. To jest...
I dlatego się je uważa za polityczne.
Potencjalnych przestępców.
Słucham?
I dlatego się je uważa za polityczne, ponieważ nastąpiły te przetasowania w trakcie całego procesu i...
No dobrze, wróćmy teraz do tematu, to znaczy tu...
Znaczy tak, bo na przykład zarządów P O i P S L, których też nie byłem wielkim zwolennikiem, prokurator generalny, pan Seremet, był na to stanowisko mianowany przez prezydenta Kaczyńskiego.
Zwolennikiem. Mhm, też.
Czyli nie był człowiekiem, jak, jak to się mówi, Platformy.
Tak, bo to jest już...
Czyli tej partii.
Teraz prokuratorem generalnym jest członek tej partii, która rządzi, czyli
No tak, no, czyli znowu, proszę pana, po, po, Polska jakby zatoczyła wielki łuk i dzisiaj mamy, ale przedtem też moim zdaniem była prokuratura e, przedtem też w zeszłym roku, bo jak kręciłem film, właśnie dzisiaj miałem sprawę sądową, policyjne państwo, jego premier Ewa Kopacz, gdzie policja mi utrudniała reporterskie działania i zapakowali mnie policja na stogach do radiowozu i dzisiaj właśnie jest proces o to, że to niby ja zakłócałem porządek, a to, a to było odwrotnie, to dzielnicowa powiedziała, kto panu dał legitymację prasową, a ja mam taką legitymację, nawet sąd sobie dzisiaj skserował, że mam.
wraca P R L. No i
Pan wie przecież, panie Antoni, że mam. I teraz chodzi o taką rzecz drugą, bo no, z panem Adamowiczem tu wyjaśniliśmy ten temat, natomiast temat jest drugi. Ja pana wielokrotnie i tam jeszcze w biurze prasowym naciskałem na to, żeby umówić mnie na spotkanie z panem Grzelakiem, wiceprezydentem Piotrem Grzelakiem, od spraw komunalnych, tak, on jest bodajże. I chciałem zrozmawiać o tych naszych mieszkaniach komunalnych, czy na przykład uchodźcy będą dostawać i tak dalej, o tych różnych tam sprawach podwyżki czynszy, czy coś się szykuje, czy nie, o zakładzie transportu, komunikacji miejskiej. No niestety pan Grzelak od trzech miesięcy ciągle unika spotkania i no jakiś tydzień temu tu byłem, pana akurat nie było, bo pan był na urlopie, w piątek byłem, o dokładnie. I panie Antoni, wie pan co, spotkałem pana Grzelaka i mówię do niego, panie prezydencie, kiedy pan udzieli wywiadu dla naszej pomorskiej telewizji narodowej? Wie pan co podpowiedział mi pan prezydent Grzelak? Jak pan będzie telewizją, to ja panu udzielę wywiadu. No przecież ja z panem już tyle wywiadów jako Pomorska Telewizja Narodowa robię, a tutaj pan Grzelak uważa, że, że, że co? No kto ja jestem? To jest jakaś arogancja władzy. No to kiedyś było za komuny.
e,
Arogancja władzy.
dwie rzeczy, tak? Po pierwsze, ja porozmawiam z prezydentem Grzelakiem o tym.
No tak się zdarzyło, no.
Natomiast y, pan pytał o mieszkania dla uchodźców.
Też.
Czy będą takie przez miasto?
Przepraszam, jakich uchodźców?
To znaczy tutaj jest ostatnio tak, prezydent Gdańska na ostatniej tam którejś sesji Rady Miasta, co ja nakręciłem film, no mówił o tym, że jest taki program pomagania tym, no, obcokrajowcom, tak, ogólnie.
W tle było powołanie tej Rady do spraw uchodźców.
No, ale proszę nie przeszkadzać, panie Mirku, bo ja teraz rozmawiam z panem Antonim, więc sprawa wygląda w ten sposób, że, że, że no tam był taki projekt i przedstawiany był i organizacjom pozarządowym, bo ja też jestem prezydentem Fundacji Sławpol, która pomaga bezrobotnym, i chodzi o to, czy ci emigranci, generalnie nie mówię już o, o samych uchodźcach, czy będą mogli z, z puli mieszkań miasta komunalnych uzyskiwać mieszkania tutaj, czy są jakieś na to przeznaczone mieszkania. O to mi chodziło.
W tej chwili mieszkania, i to bodajże tylko dwa w skali roku, mogą otrzymywać ci Polacy, którzy tutaj wracają w ramach repatriacji.
Jak to wygląda? Mhm. Repatrianci.
Tak, czyli ludzie pochodzenia polskiego z krajów byłego Związku Radzieckiego, którym, no nie tylko, bo z Ukrainy, z Kazachstanu, z różnych, tak.
Z Rosji teraz. Aha. Gruzji. Mhm.
I tym ludziom pomagamy. Wydaje nam się, że jest to po prostu nasz obowiązek. Natomiast Rada do Spraw Imigrantów powstała głównie z tego powodu, że w Gdańsku, w ogóle w całej Polsce jest bardzo dużo ludzi z Ukrainy, z Białorusi, z tego typu państw, którzy tutaj po prostu pracują.
No tak, no. Z różnych stron. Repatriantów, tak. Polaków.
Pracują, studiują, uczą się. I chodzi o to, i jest troszeczkę uchodźców, nie, z Czeczenii na przykład.
Też są.
I tutaj głównie chodzi o to, żeby stworzyć dla nich taki program, żeby się dobrze zaaklimatyzowali, zaaklimatyzowali w Polsce.
Zasmi-, zas-, i zasymilowali w naszym środowiskiem.
Tak, żeby, żeby nie byli tak, żeby nie tworzyć dla nich get, żeby tutaj po prostu mogli wykonywać to, co chcą, pracować.
No ale dla tych, co teraz z tej Syrii, z tam z tych terenów wojennych, to, to, to jakieś są jakieś przeznaczone pule? Bo mieliśmy przyjąć podobno jakichś uchodźców, pani poprzednia premier Kopacz podpisała jakieś kwoty.
Yy, nie ma...
I teraz czy, czy miasta zostały zobowiązane, zobligowane do tego? Poszczególne miasta w Polsce, żeby sobie przyjmować takich ludzi z tych terenów wojennych?
Jedyny Sy- Syryjczyk, o którym wiem, że mieszka w Polsce, a ściślej w Krakowie, to jest były minister Tadeusz Syryjczyk.
A no, to ja nawet z nim miałem kontakt. W M H W był kiedyś ministrem.
Nie ma problemu uchodźców z Syrii, bo ich po prostu w Polsce nie ma.
Ministrem. No dzisiaj.
Pewnie obawy rosną z tego, że w Niemczech się działy niesamowite
No tak, ale,
Ja wiem, ale wie pan,
sprawy i stąd może
ale to nas nie dotyczy.
takie, takie obawy społeczne od czasu do czasu wybuchają, jak na przykład w latach siedemdziesiątych była histeria czarnej Wołgi, która jeździ po
też.
O, to znamy to.
Polsce i porywa dzieci. Nie miało to żadnych, żadnych podstaw e, racjonalnych, natomiast ta plotka tutaj jest moim zdaniem trochę, trochę podobna, tak.
No były takie ploty, różne były, nie? Ale szła taka plot, plotka. Szemrana. Szemrana, szemrana. Wracając do tematu tutaj, tej Rady Miasta, na której tam pan prezydent jeszcze coś innego powiedział. Powiedział, że jak y, y, Połączy się dwa muzea, Muzeum Westerplatte i Muzeum drugiej Wojny Światowej w budowie, to pan prezydent wycofa darowiznę miasta Gdańska tego terenu, który był. Czy to dalej pan utrzymuje się, pan prezydent podtrzymuje to stanowisko, czy to jest prawnie dopuszczalne?
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej, jak najbardziej. Tak, bo tak, ale miasto dało darowiznę pod pewnymi warunkami, które są, które są zarówno w uchwale Rady Miasta, jak i w akcie notarialnym, gdzie było napisane, co to jest za muzeum i jaki jest, mówiąc w skrócie, program tego muzeum.
Jeżeli miasto dało darowiznę na ten cel w imieniu naszych mieszkańców, czyli było jakieś uwarunkowania? Charakter.
Tak.
Rozumiem. No bo tutaj...
Jeżeli Ministerstwo Kultury zmieni program tego muzeum, tego, to, to będzie to już inne muzeum tak naprawdę i, i nie będzie, i wtedy mo-, miasto może wycofać darowiznę.
No tak, ale generalnie... Może, no, ale czy musi? Pytanie. Jest, bo ja rozmawiałem ostatnio, wywiad robiłem z panem Kazimierzem Koralewskim w Radzie Miasta, tym radnym PiSu i on, żeśmy tam no, dywagowali, o co tu chodzi w tym wszystkim. Tak naprawdę to chodzi prawdopodobnie o to, że stracą stanowiska ci dyrektorzy, którzy są w tym nowym muzeum tworzonym, nie monarchii, nie monarchii, tylko drugiej wojny światowej i oni po prostu stracą stanowiska tak naprawdę, nominowani przez poprzednią władzę.
Ale, ale to są profesorowie, którzy nie będą mieli najmniejszych problemów ze znalezieniem pracy.
No, profesor zawsze jest urzędnikiem.
Tu naprawdę nie chodzi, tu nie chodzi o stanowiska, tu chodzi o...
Profesor. O co tu chodzi w tym sporze?
Chodzi o to, że to muzeum zostało stworzone jako Muzeum drugiej wojny Światowej, kreślące obraz całego konfliktu drugiej wojny światowej.
Tak. Rozpoczęcia wojny.
Natomiast nowy pomysł Ministerstwa Kultury ma polegać na tym, a i w związku z tym to była pewna nowość. Takiego muzeum na świecie jeszcze nie było.
Jeszcze nie było. Mhm.
Natomiast pomysł Ministerstwa Kultury jest taki, żeby z grubsza oczywiście, żeby to było muzeum, które opowiada tylko i wyłącznie o cierpieniach narodu polskiego. Takich muzeów, które opowiadają o cierpieniach konkretnych na-, narodów, jest od cholery na całym świecie i nikt po prostu tutaj nie przyjedzie po to, żeby zobaczyć, jak my Polacy cierpimy.
Mhm.
To by była strata gigantycznej szansy powiedzenia prawdy.
No ostatnio byłem w Stowarzyszeniu Nasz Gdańsk i architekci, którzy tam e, też są zrzeszeni, to coś tam e, mówią, że coś za wysoko to zbudowano i to wystaje ponad architektoniczny krajobraz miasta Gdańska. I co? Dalej.
Jak budowano Kościół Mariacki, też wystawał.
Mhm. No dobrze.
Idea się liczy.
A teraz jeszcze druga sprawa, bardzo boląca mnie, jako sternika morskiego, żeglarza i kota Admirała polskich drużyn strzeleckich. Myśmy tu kiedyś i Nasz Gdańsk też protestował przeciwko budowie kładki do Filharmonii.
Wiem, pamiętam.
A teraz się już ją buduje, tak? Czy nie?
Tak.
Już jest w budowie?
Znaczy nie wiem, czy już znaczy tak, już za, już pracujemy.
Bo ja już widziałem tam kafary. Już stoją jakieś budy wylały, już praca idzie. Czyli już projekt został przez miasto jakiś zatwierdzony i,
Oczywiście, że tak.
I Dolne Miasto się pięknie zmienia.
i, kiedy, i, na, kiedy, i na kiedy będzie gotowe ta kładka?
A już nie pamiętam, czy w przyszłym roku, czy, czy za dwa lata, ale chyba, wie pan, a w Gdańsku żyje około czterystu pięćdziesięciu tysięcy ludzi.
No ona ograniczy żeglarzom dostęp do mariny. Za, zablokuje nas do wpływania jachtami dużymi. Mieszkańców, tak.
Jest coś takiego jak potrzeba nadrzędna, tak? W interesie miasta, ale nie jako miasta, jako urzędu, tylko miasta jako mieszkańców. Jest wybudowanie tej drogi.
No tak, ale w jakiej formie? Bo to, co robią teraz, to zawężają w ogóle przepływ.
Ale,
Mogła być ta kładka, miała być obrotowa, miała być taka inna.
ale i będzie.
A to widzę, że zawężają przepływ w tym miejscu, zwężają Motławę, zawężają Motławę.
Oczywiście, że będzie, oczywiście, oczywiście, że będzie. To, to jest specjalnie projektowane, taki był konkurs, takie były założenia konkursu. To było projektowane po to, żeby nie utrudniać a, a żeglugi, tak samo jak na przykład most w Sobieszewie.
Żeglugi gdańskiej. Ruszył.
Nie, ale ten, który jest do tej pory, no on też utrudniał, on też utrudniał.
No pontonowy, ja wiem, on się to, on się...
Jak pan płynął jachtem, musiał pan poczekać, aż otworzą i tak dalej.
Otwierają się. No musiałem czekać, aż mi otworzą, bo to pływający most.
Tu będzie, tu będzie to samo.
Na pontonach. I to będzie to samo, będzie po prostu jednak utrudnienie będzie.
Tak.
Jakby nie było.
Ale będzie ułatwienie dla całej rzeszy ludzi, którzy nie pływają jachtami, tylko na przykład mają potrzebę pójścia do Filharmonii albo w ogóle...
Na piechotę, na piechotę.
Tak, oczywiście.
Bo tam nie będzie można pojazdem przejechać, tylko piechotą.
Nie, tam będzie tylko to jest dla, na piechotę oraz tych ludzi, tam powstaje zupełnie nowy kwartał mieszkaniowy, tam są knajpy.
Na piechotę. Mhm.
To nie jest najłatwiej skomunikowane miejsce.
Rozumiem. No ja znam to miejsce, bo ja się tam wychowałem, taka dzielnica Łąkowa i te, te stare miasto, miasto.
No właśnie chciałem nawiązać.
A, a do Łąkowej jeszcze wróćmy do tematu, do Starego Miasta, bo tam ma podobno jeździć jakiś tramwaj, yy, bo, bo zbudowali tam tory po jednej stronie.
Właśnie, Łąkowa. Rewitalizacja.
Czy to będzie prawda, że stary tramwaj będzie konny, czy jakiś inny?
No nawet nie wiem. No, szczerze mówiąc nie wiem.
Na, na, na Łąkowej właśnie. Bo wyłączyli jeden pas z ruchu, jest tylko ruch y, drogowy po jednej stronie i po rewitalizacji taki był projekt, ja pamiętam, y, że tory nawet mieli położyć po jednej stronie i zrobić, że tramwaj będzie, bo stara zajezdnia miała być zagospodarowana na co innego.
Jeżeli, Sławek, jeżeli można, jest bardzo ważny problem, bo tam był wypadek. Jest bardzo fajny tramwaj przy, przy Łąkowej i on jest za blisko przejścia.
Kolega też tam mieszka.
Jak się jedzie samochodem, kochani, nie wszystko jest widoczne.
Tam stoi stary tramwaj stoi.
Trzeba by go tak, tak ustawić i na to trzeba zwrócić komuś uwagę, żeby tak ustawił, że, bo to, a dzielnica w tamtym jest nie do poznania. Jak się idzie teraz wieczorem w nocy, ja często chodzę, jest naprawdę fajna sprawa.
No, zrewitalizowana. Moją starą dzielnicę.
Kiedyś ja się tam ba- bałem chodzić, bo można było dostać.
A ja się wychowałem.
No.
Dokładnie.
Nie, ale tych, co mieszkali, to nie widzieli.
A teraz ci, co dawali, się pochowali albo wymarli.
Ale ja tam nie mieszkałem.
<laughs>
No dobrze, w każdym razie...
Ja miałem kumpla na Chłodnej i tam się bałem chodzić.
No też, ale ja tam chodziłem spokojnie. Natomiast na Stogach, no chodzić to raczej trudno. A na propos Stogów, kiedy w końcu weźmiecie się za remont Stryjewskiego, centralnej ulicy Stogów, gdzie turyści przyjeżdżają, bo tam jest blisko piękna plaża Stogi i to przecież przeróbkę wyremontowano, Picamero, ładnie jest, piękne drogi, a tam tramwaje stare jeżdżą, jakieś dyliżanse, bo tam nawet drogi tramwajowej trzeba zrobić, te, te tramwaje, żeby jakoś jeździły na Stogi.
Że, wie pan, wie pan jedno, nie da, nie da rady zrobić wszystkiego
Panie, pan, pan prezydent mógłby się tym zająć. A ja, ja nie mogę się dostać do pana Grzelaka.
Wszystkiego
Ja wiem,
naraz.
naraz.
ale Stogi są zaniedbaną dzielnicą. Bardzo.
Jest jak...
Wszystko staramy się robić po kolei.
Wiem, że basen będzie budowany, będzie na
Będzie.
Etapowo.
Stogach. Wracając do transportu. Oto ostatnio jest polowanie. Wie pan, jakie jest polowanie? Zakład Transportu Miejskiego ma taką firmę, nie wiem, czy to miasto, Renoma jest taka firma, słyszał pan?
Wiem.
Podobno, czy to jest prawda, czy pan może potwierdzić, że Renoma ma taką umowę z Gdańskiem, miasto Gdańskiem, że, że, że ona te wszystkie pieniądze z mandatów dla siebie zatrzymuje.
Nomen omen.
Jest taka umowa?
E, nie wiem, to musiałby pan sprawdzić.
No tak, tak twierdzą dziennikarze, już nieraz to czytałem, że taka umowa została zapisana.
Nie, no ale to, co twierdzą dziennikarze, to nie zawsze musi być prawda.
No niekoniecznie, ale czy to, ja właśnie dlatego się pytam o źródła.
Znaczy, wiem na pewno jedno, że taka firma jak Remona, Renoma zawsze jest wybierana w drodze przetargu, konkursu,
W urzędzie jestem. Przetargu i zawsze jest Renoma, no, <laughs> wybrana. Za każdym razem.
bo jest mało wyspecjalizowanych firm widocznie.
Proszę pana, ja kiedyś firmę prowadziłem i też chciałem kontrolować bilety, to mi powiedzieli, że nie, że, że moja firma nie może startować w przetargu. Bo są, <laughs> są, są takie pewne uwarunkowania, których nie, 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 nie jest w stanie każda firma dokonać, ale Renoma może.
No, widocznie były jakieś... Ależ
No dobra, ale wracając do tego, jak oni robią kontrolę, panie y, y, rzeczniku, y, otóż oni potrafią usiąść sobie w autobusie, człowiek rozmawia przez telefon, ruszy autobus, chce kupić bilet, no trzeba kupić, kiedy stoi, bo kierowca nie sprzeda, ale oni już kontrolują i już ci mandat wypisują. To jest polowanie na zająca, a nie, a nie kontrola. Przecież to trzeba było jakoś w drodze cywilizacyjnej, przecież jak ktoś nie chce kupić biletu, to będzie siedział, a jak chce kupić, to mu nie, nie chcą sprzedać z kolei.
wszystkie, wszystkie tego typu rzeczy trzeba zrobić do...
I takie chwyty są dozwolone.
do...
Druga sprawa, Zakład Transportu Miejskiego ostatnio zmienił zasady, bo chciałem sobie bilet, ten mam ten, tą kartę miejską, kupić, to się okazuje, że ja nie mogę kupić od dnia dzisiejszego zakupu na miesiąc, tylko muszę kupić sobie albo od pierwszego grudnia do yy, końca grudnia, albo od pierwszego stycznia do końca stycznia.
Mhm.
Pełen miesiąc kalendarzowy.
Ja przepraszam, a już dzisiaj jest siódmy, to po co ja mam za te siedem dni wstecz płacić? Więc to też jest jakieś takie mieszkańców grabienie. No można powiedzieć, że to jest grabież. No ja mam zapłacić za sześć dni, które już dawno minęły. Kiedyś było tak, że można było do, a dzisiaj nie można.
Nie, nie musi pan zapłacić za te siedem dni.
Nie, no ja w, autom w automacie chciałem kupić i tak wychodzi.
Wystarczy, że będzie pan... No, ale to wtedy nie, nie, nie znaczy, że ktoś kogoś ograbi, bo nie musi pan z tego korzystać.
W automacie.
Może pan jeździć na jednorazowych biletach.
No tak, no, no będę czekał za miesiąc. To wyjdzie jeszcze drożej, to ja już jestem w plecy.
No.
No to to nie jest dobre dla mieszkańców. Było dobrze, zrobili źle.
Ale to jest do załatwienia.
Zrobili źle.
Ale niech pan nie mówi, że to nie jest dobre dla mieszkańców.
Było dobrze. Oczywiście dla mieszkańców.
Dla niektórych jest to niedobre, dla niektórym to pasuje. To nie ma tak, że dla...
Dla tych, którzy mają kartę miejską, na pewno nie są dobre.
To nie jest tak, że dla wszystkich jest coś złe albo dla wszystkich jest coś dobre.
Dla, dla tych, którzy używają karty miejskiej, jest to niedobre. A bo jak gdy pan korzystał na karcie miejskiej?
Są tacy, którzy mają kartę miejską i się ani dnia nie spóźniają, bo wiedzą, jakie są reguły gry.
Nie, no to niech się nie, niech się nie, nie no przedtem było inaczej.
No, czasami pewne rzeczy się zmieniają.
Zmieniono to, te reguły gry w trakcie.
Gdyby się pewnych, gdyby się pewnych rzeczy nie zmieniało, to w dalszym ciągu Gdańsk byłby y, zapełniony budynkami z drewna.
Na niekorzyść klienta. Ale dlaczego to się zmienia na niekorzyść mieszkańców? To jest nie fair.
Dlaczego na niekorzyść? Ja nie rozumiem.
No tak, bo jeżeli mieszkaniec ma płacić za sześć dni, który nie będzie jeździł, bo już, bo już minęły. Przedtem było od do, trzydzieści dni.
Ale to może pan równie dobrze powiedzieć, że przepis, że nie wolno, nie wiem, na ulicy Długiej pojawić się nago, też jest na niekorzyść mieszkańców, bo może ktoś miałby ochotę.
No nie wiem, czy nie wolno, może się ktoś pojawi.
Co by nie powiedzieć, można się temu jeszcze raz przyjrzeć, ja myślę, ugodowo.
Sylwestra. No można zapytać się tych Z M.
No oczywiście to Proszę bardzo zgłosić do nich.
Zapytać się, dlaczego tak zmienili. To znaczy tam chciałem zrobić wywiad, to pan rzecznik nie chciał ze mną w ogóle rozmawiać z Z T N ostatnio, w zeszłym roku, pamiętam. Także coś jest nie tak, no tam w ogóle nie traktują dziennikarzy poważnie. Przynajmniej Pomorskiej Telewizji Narodowej i Neon dwadzieścia cztery. No na tym bym chciał zakończyć tą naszą dyskusję i, i pewne, że tak powiem, wrzuciłem tutaj pewne tematy, które no warto by było. No i cały czas naciskam na to spotkanie z panem prezydentem Grzelakiem, bo w końcu może by uznał Telewizję Pomorską Narodową za partnera do rozmowy. Dziękuję bardzo.
Jako telewizja internetowa, niekoniecznie publiczna.
Pozdrawiam. Niezależną telewizję.